A tutaj billboard firmy Stroer. Eee, oczywiście w obszarze ochrony konserwatorskiej. Zresztą podobnie jak te dwa, z którymi zmierzyłem się już kilka dobrych lat temu. Ale ten akurat, nie pamiętam tej, w tej chwili, czy ma zgłoszenie, czy pozwolenie budowlane, ale to nieistotne, bo stoi w odległości mniejszej niż sześć, niż sześć metrów od krawędzi jezdni. Eee, czego zabrania eee, ustawa o drogach publicznych. Oczywiście można wydać odstępstwo, ale odstępstwo się wydaje tylko w szczególnie uzasadnionych przypadkach. Zarządca drogi może takie odstępstwo wydać. Tutaj tego odstępstwa nie było. Zresztą jak na tysiące innych billboardów znajdujących się w Poznaniu.